Numer 3 w naszej serii to kark i barki. To problem, który zna prawie każdy kolarz. Sztywność szyi, napięcie barków, a czasem nawet bóle głowy po długiej jeździe. Skąd się to bierze? Najczęściej z długotrwałego wyprostu szyi w pozycji aero i zbyt dużego napięcia mięśni karku. Do tego dochodzi zła pozycja na rowerze i brak siły w mięśniach grzbietu, które powinny stabilizować łopatki. Co robić, żeby sobie pomóc? Przede wszystkim znów bike fitting. Sprawdź wysokość kierownicy i ustawienie mostka, żeby nie przeciążać szyi. Staraj się co jakiś czas eksponować na niewygodną pozycję, aby Twoje ciało adaptowało się do pozycji aero. Rób to często, ale w krótkich interwałach. Silne mięśnie grzbietu. Wiosłowania, facepulle, Y-raise'y. Silne plecy to odciążony kark, więc staraj się go wzmacniać. Na rowerze zmieniaj chwyt i co jakiś czas myśl o tym, by rozluźnić barki, dać je po prostu w dół. Dzięki temu zmniejszysz napięcie szyi i barków i będziesz mógł jeździć bez bólu, nawet na długich trasach.